Cześć, witajcie w kolejnym wideo na naszym kanale AndroPlay. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić króciutko bardzo fajną aplikację związaną z informacjami. Mianowicie chodzi o aplikację T V N dwadzieścia cztery. Jeżeli ktoś interesuje się na bieżąco informacjami, wiadomościami ze świata, no i przede wszystkim z Polski, to właśnie jest aplikacja dla niego. Od razu po uruchomieniu przechodzimy do głównego panelu, gdzie pokazują nam się najnowsze, najciekawsze i najważniejsze wiadomości. Yy, tutaj jadąc na dół macie właśnie w takiej kolejności wyświetlane informacje yy, ze świata i z Polski, z zakresu właściwie polityki, sportu i, i, i wszystkich innych kategorii. To są, że tak powiem, najnowsze, kategoria najnowsze informacje. Program jest bardzo intuicyjny, bardzo dobrze się sprawuje, nigdy się praktycznie nie zawiesza, jeszcze mi się przynajmniej nie zdarzyło. Po prawej, przepraszam, po lewej stronie możemy się zalogować, bo możemy utworzyć sobie na T V N dwadzieścia cztery nasze konto. Klikając na start zawsze będziemy mieli ten główny panel, ten, który się właśnie wyświetla, więc po prostu nie będzie się w tej chwili otwierał, bo jesteśmy na nim, ale klikając najnowsze zawsze się pojawią te, które są udostępniane jako ostatnia, więc widzicie, że tutaj mamy tą informację o godzinie dziesiątej dwadzieścia dziewięć została umieszczona w serwisie T V N dwadzieścia cztery. Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści cztery, a więc jest to rzeczywiście najnowsza informacja. Oprócz tego możemy jeszcze oglądać zarówno na żywo, jak i przeglądać fotografie, oglądać wideo z różnych artykułów, no i przeglądać fakty. Niżej macie w takiej grupie informacje z najważniejszych, że tak powiem, największych miast w Polsce. Możemy to pogrupować sobie i, i dzięki temu na przykład jeżeli ktoś jest z Poznania, z Pomorza, z Wrocławia, to po prostu klikając na odpowiednią kategorię dostarczy sobie w panelu głównym informacji właśnie stamtąd. Spróbujemy, zobaczymy, jak to działa. Klikniemy na Warszawę. I teraz przechodzimy właśnie dokładnie do tych informacji związanych z tylko i wyłącznie z naszym miastem stołecznym, Warszawą. Co mamy jeszcze tutaj? Yy, możemy też również pogrupować sobie, yy, tak żeby program, aplikacja wyświetlała nam w kategorii na przykład świat, sport, biznes, meteo, kultura i styl, technologie lub ciekawostki. No i tutaj na przykład dla takiej małej próby klikniemy sobie świat, zobaczymy, co nam wyświetli. No tak, teraz oczywiście temat, który jest na topie, sprawy związane z Rosją. Brytyjska armia się kurczy, wydatki maleją. Świetnie. Bardzo dobrze chodzi. Po prawej stronie jak zwykle macie dostęp do bezpośredni do artykułów.
I po lewej wracamy z powrotem, zaznaczymy sobie na przykład sport. I jak widzicie, znowu teraz jesteśmy już tylko i wyłącznie w kategorii sport. Tutaj polityka i inne informacje nie będą się pokazywać. Świetnie, a więc jak widzicie, bardzo dobrze to chodzi. I zobacz więcej magazyny. To już są y, magazyny związane oczywiście wszystko z telewizją T V N. A więc tutaj macie możliwość przejścia bezpośredniego do odpowiednich programów, które nam serwuje właśnie T V N dwadzieścia cztery. Zobaczmy, jak działa jeszcze oglądaj na żywo, ta funkcja po prawej stronie. A więc tak, musimy się zalogować, yy, oczywiście wcześniej musimy zarejestrować się i po prostu wykupić pewien abonament. Nie sądzę, żeby to były jakieś wielkie kwoty, to są abonamenty, zdaje się, na miesiąc, albo na pół roku, albo na rok. Nie do końca wiem, nie chce mi się teraz tracić czasu na to, żeby się rejestrować. Poza tym zdaje się, że T V N dwadzieścia cztery udostępnia na żywo tylko i wyłącznie w języku, yy, znaczy nie w języku, no w języku oczywiście polskim, ale tylko na terenie Polski. Ja natomiast akurat w Polsce nie przebywam, yy, stąd też nie będę mógł tego konkretnie sprawdzić. Ale jeżeli ktoś ma taką możliwość i chciałby to zrobić, to może napisać do mnie na maila tutaj, na naszym kanale lub w komentarzu udostępnić, w jakiej cenie to jest i, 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 i jak to działa. Ok, a więc tak to właśnie wygląda. Tutaj możemy zobaczyć sobie zarówno cennik, jak i regulamin, jak i wymagania techniczne. To tyle, jeśli chodzi o te sprawy, te sprawy związane z oglądaniem na żywo. A więc widzicie, bardzo dobry program, bardzo intuicyjny, świetnie się czyta, czcionka jest bardzo dobra, no i nigdy właściwie nie nawala. A więc zachęcam serdecznie do tego, żeby jeżeli Was interesują informacje z Polski i ze świata, zainstalować sobie to oprogramowanie, tą aplikację, ponieważ naprawdę będziecie z niej zadowoleni. Dziękuję i zapraszam na następny filmik, który umieścimy już niedługo.